Ja tak mam, że w danym okresie życia albo w danym w ogóle czasie roku powracają do mnie konkretne albumy, bo na przykład robi się ciepło i nagle sobie przypominam, że bardzo lubię słuchać jakiegoś konkretnego nagrania. Ale teraz jak przychodzi do mnie takie, takie albumy, których po prostu bardzo dużo słuchałem. One są, to są dwa z podobnego kręgu kulturowego, bo to są brytyjskie dwa zespoły. Radiohead OK Computer, no to to był taki album, który był dla mnie przełomowy.
Mhm.
Znalazłem go niedługo po tym, jak posłuchałem tego Pink Floyd tam, no bo to zaczął się taki proces, że to Pink Floyd, a później te płyty tak sobie słuchałem z półki po kolei i też bardzo muszę e, wspomnieć o tym, że jak bardzo mi pomogła w tym procesie Wikipedia. Wikipedia, jeżeli chodzi o angielski język, ma bardzo dobrze opracowany e, tę część muzyczną i tam jest taki system odnośników, że jest jakiś zespół i jest napisane, czym inspirował się ten zespół i czym kto, kogo zainspirował ten zespół.
Mhm. To jest fajne.
I dla mnie ta sekcja była fenomenalna, bo nie wiem, podobało mi się Pink Floyd i chciałem, zastanawiam się, co, co współcześnie ktoś robi w tym stylu. No i ten, jako ten czternastolatek właśnie odkryłem um, OK Computer, Radiohead. I to jest taki album, który do dzisiaj mi towarzyszy. Album kompletny, mam wrażenie. Jeden z takich albumów dziesięć na dziesięć. Każda piosenka ma tam swoje miejsce. Te brzmienia są fantastyczne i dalej są też w jakiś sposób odkrywcze, pomimo tego, że minęło już trzydzieści chyba lat. A drugi album to jest taki mniej znany, taki zespół Bark Psychosis. Oni nagrali płytę Hex w latach dziewięćdziesiątych i potem zdaje się, że jeszcze coś nagrywali, parę singli i tam jakąś epkę chyba, a później już przestali funkcjonować. Nie za bardzo są nagrania z ich koncertów w ogóle, ale to jest taki album, który dla mnie w jakiś idealny sposób oddaje też to, co powiedziałem wcześniej przy Gombrowiczu, też jakąś taką energię, tylko tym razem to jest energia takiego niesamowitego piękna płynącego z tego czasu, który jest, po, jest letni dzień i zachodzi słońce i jest taki czas jeszcze, kiedy jest troszeczkę jasno. I wydaje mi się, że ten album, ten album nie jest o tym, ale jakoś tak on wywołuje we mnie takie uczucia niesamowitej łagodności, um, czegoś trochę mistycznego, takiego piękna zamkniętego właśnie w naturze, w codzienności. Z tego opisu nie za bardzo da się wywnioskować, jak on brzmi, <laughs> natomiast polecam, żeby go posłuchać. Na pewno jest dla mnie taką perełką i zdecydowanie taki mało znany zespół. Tak on przez krytyków muzycznych jest wpisywany w nurt um, post-rocka pierwszej fali. Post-rock teraz to jest zupełnie inna muzyka, ale wtedy wydaje mi się, że to było bardzo ciekawe zjawisko, jakoś tam związane też z tą sceną z Bristolu i tak dalej. W każdym razie Wielka Brytania w latach dziewięćdziesiątych bardzo ciekawe miejsce muzycznie.
No to, to ten, będziesz musiał mi znaleźć na Spotify, to sobie chętnie sprawdzę.